Bardzo długo S A P był kojarzony z takim drogim produktem, takim Mercedesem, powiedzmy, wśród samochodów.
To niekoniecznie to musi być drogie rozwiązanie. Inwestujemy w system nie po to, żeby, żeby po prostu wydać pieniądze. Inwestujemy w system po to, żeby przyniósł nam mierzalne korzyści. Tutaj właśnie w technologiach typu no-code, low-code możemy w prosty sposób budować własne aplikacje, które są spójne z platformą e, klasy E R P, czy w tym przypadku no, chociażby nie wiem, S cztery. Platforma B T P jest czymś, bym powiedział, świeżym, nowym, które daje dużo możliwości i spina wszystkie rozwiązania E R P-owe w S A P.
Cześć! Dzisiaj mamy okazję nagrywać w Verso Tower w siedzibie firmy S A P wspólnie z Maćkiem i przybliżymy Wam temat B T P, bo wydaje mi się, że to jest bardzo fajny temat, o którym trzeba po prostu powiedzieć szerzej. To Maćku, jak z tym B T P? Co to tak naprawdę kryje się za tymi, za tą nazwą?
Na początku cześć, miło się spotkać w takich fajnych okolicznościach. Pogadamy trochę o cloudzie. Cloud za plecami, więc, <laughs> więc idealna, idealna, że tak powiem, miejscówka na, na takie nagranie.
Tak, mamy clouda za plecami.
Jeżeli chodzi o samo B T P, B T P jest platformą, która daje nam szeroki wachlarz możliwości. Bo tak prawdę mówiąc, porównując może B T P do jakiegoś innego rozwiązania rynkowego, dla mnie B T P jest czymś w rodzaju takiego sklepu Play na przykład, jak mamy w, w telefonach, w Androidzie, no nie?
Mhm.
Czyli krótko mówiąc mamy jakąś platformę, na której mamy core osadzony, który działa, który daje nam możliwość, nie wiem, dzwonienia, wysyłania S M S-ów i tak dalej, ale są użytkownicy, którzy wiadomo szukają jakichś innych rozszerzeń, które często są dostępne na rynku i w prosty sposób możemy im po prostu pobrać chociażby z tej platformy. W dużym ogólnieniu tak właśnie bym jak gdyby czuł B T P, bo to jest platforma, która daje nam właśnie różne możliwości rozszerzeń, niezależnie od tego, w jakiej, w jakiej formie nasze przedsiębiorstwo funkcjonuje, co potrzebujemy.
Mhm.
No i dzięki temu też nie jesteśmy uwiązani jak gdyby tym, że, że mimo wszystko idziemy fit to standard, ale cały czas mamy jak gdyby z tyłu głowy to, że system daje nam możliwości rozszerzenia tej funkcjonalności standardowej i daje nam to no, szeroki wachlarz możliwości niezależnie od branży. Także
Czy powiedziałbyś, że system jest w stanie rosnąć razem z firmą?
przede wszystkim. Tym bardziej, że jeszcze mówimy o tutaj o, o jak gdyby rozwiązaniach klasy R P z portfolio S A P-a, gdzie mamy public clouda, to, to jak najbardziej.
Mhm.
Wiadomo, w, tym, w tych rozwiązaniach on-premisowych, czy to tych starszych E C C czy R trzy, e, musimy jak gdyby skalować biznes troszeczkę jeszcze patrząc na infrastrukturę. A jeżeli mówimy o public cloudzie, to faktycznie, że tak powiem, rośnięcie firmy razem z rozwiązaniem jest jak najbardziej naturalne, no bo raz, że mamy silnik, chociażby w tym przypadku public clouda, a druga sprawa to, że funkcjonalności, mimo że dostajemy fajny, stabilny core, też nas nie ograniczają, czyli też jeżeli potrzebujemy czegoś ekstra, czegoś, czego na rynku na przykład nie ma, to albo sobie to stworzymy, korzystając z B T P, Albo skorzystamy z interfejsów integracyjnych, które dają nam możliwość zintegrowania się na przykład z jakimś innym systemem.
Mhm. Okej, no to wiesz co, bo ja sobie tak ostatnio jakby mocno patrzę na, na rynku, co się dzieje. No mamy końcówkę roku, wszyscy będą podsumowywać ten rok i mam wrażenie, że robi się taka tendencja, w której to dostawcy systemów E R P starają się być alternatywą w tym wypadku, powiedzmy, no jeśli chodzi o S A P-a, tak? No, chyba nie ma co ukrywać, że bardzo długo S A P był kojarzony z takim drogim produktem, takim Mercedesem, powiedzmy, wśród samochodów, tak?
Mhm.
I jak ty byś się do tego odniósł w kontekście B T P? No bo B T P ma szereg różnych, różnych aplikacji.
Znaczy powiem tak, co do samego mitu, no tak, jak najbardziej na rynku gdzieś tam zderzamy się czasami z tą sytuacją, ale według mnie wychodzenie od poziomu ceny to nie jest dobry, dobre podejście do takiej inwestycji, jaką jest wymiana systemu E R P czy zakup po prostu, bo, bo musimy.
Mhm.
Dlatego wydaje mi się, że to jest pierwszy punkt, który niekoniecznie jest najważniejszy w tej inwestycji, ale druga sprawa, jeżeli wchodzilibyśmy głębiej, to niekoniecznie to musi być drogie rozwiązanie, bo nawiązując do tego, co powiedziałem wcześniej, raz, że B T P to jest platforma, która może dostarczać rozwiązania dla różnych systemów S A P-a. To nie musi być koniecznie S cztery, to może być S A P Business by Design, to może być równie dobrze S A P Business One, więc tutaj nie ograniczamy się do jednej platformy i mamy jedną platformę do w tym przypadku minimum trzech rozwiązań, a nawet do większej ilości, bo, bo B T P może wychodzić poza system E R P. Co więcej, jeżeli mówimy o tym podejściu fit to standard, to w kontekście kosztów te koszty są często diametralnie dużo, dużo niższe. Raz, że możemy system wdrożyć szybciej i nie musimy wydawać większej ilości gotówki na usługi, a druga sprawa, że te procesy są mierzalne, powtarzalne i sta-, są ustandaryzowane, więc to jest mega wartość, która jak gdyby przekładając ją później na tą sam koszt, to jest to dużo mniej, jak mogłoby się zakładać w domniemaniu tego mitu właśnie, gdzie S A P jest gdzieś tam trochę jak gdyby zaszufladkowany, że to jest drogie rozwiązanie, ale patrzmy też na drugą stronę medalu.
Mhm.
Inwestujemy w system nie po to, żeby, żeby po prostu wydać pieniądze. Inwestujemy w system po to, żeby przyniósł nam mierzalne korzyści, a co więcej, patrząc nawet na jakieś przy-, przykłady, nie wiem, customer experience związane z rozwiązaniami S A P-a czy wdrożeniami, y, to mamy często, gęsto prostą informację, ile dana firma była w stanie zaoszczędzić dzięki temu, że wdrożyła system, czy ile była w stanie więcej wygenerować dochodu, y, optymalizując dane procesy w swoim przedsiębiorstwie.
Okej, a takie pojęcia jak low-code, no-code, bo też widzę, że firmy na rynku mocno to wykorzystują, tak? No, potem też jakby tendencja jest taka, że nie wiem, idziemy w stronę biznesu, rozmawiamy z biznesem i to biznes decyduje, co w systemie ma być, ale też mam wrażenie, że to biznes chce sam ingerować jakby w ten system.
To tak i z tego, co widzę tak ze współpracy z różnymi klientami, niekoniecznie tylko z Polski, ale też z różnych obszarów Europy, to chyba to też jest jak gdyby taka troszeczkę nasza, nasza mentalność, bym powiedział polska, że my czasem lubimy coś ulepszać, automatyzować i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Więc to jest mega pole do popisu dla aktualnych dostawców rozwiązań klasy E R P, jeżeli chodzi o polski rynek i nie tylko w sumie, ale jak najbardziej w kontekście samego B T P jest taka możliwość, bo mamy tutaj rozwiązanie, rozszerzenie, które nazywa się S A P Build. Tutaj właśnie w technologiach typu no-code, low-code możemy w prosty sposób budować własne aplikacje, które są spójną, spójne z platformą klasy E R P, czy w tym przypadku no, chociażby nie wiem, S cztery. I jest to normalne, mierzalne, tym bardziej, że mamy już kilka albo kilkaset pewnie nawet przykładów, jakby podrążyć głębiej, jak lokalne zespoły, i to niekoniecznie I T, właśnie biznes, o tym, o czym mówisz, bo biznes czuje swoje potrzeby.
Mhm.
Czasami te osoby z, z I T od strony klienta niekoniecznie zawsze chcą się tak mega angażować na początku, bo wiadomo, to też jest jakiś nowy obowiązek, ale w tym kontekście, jeżeli korzystamy z tych technologii, wydaje mi się, że to jest właśnie mocne ułatwienie, bo nie mając nieraz wiedzy takiej typowo technicznej, możemy zbudować własne aplikacje. No nie wiem, mamy chociażby przykład jednego z międzynarodowych dostawców usług kurierskich, transportowych, którzy mają jak gdyby w swoim procesie biznesowym, to też w sumie wymuszoną jak gdyby jeden etap od swojego dużego, dużego dostawcy, który zamawia od nich usługi, to, że po każdym transporcie przed i po muszą robić inspekcję samochodu. W sensie sprawdzić, czy tam plandeki są ok, czy nic nie powypadało, jest ok i git.
Mhm.
Krótko mówiąc. I oni na, pod tą potrzebę, w tym przypadku to było niecałe dwa miesiące, stworzyli sobie aplikację, która po prostu służy do tego, żeby obejść w koło samochód, porobić, że tak powiem, fotki, powiedzieć, że jest ok, a kierowca nawet, że tak powiem, nie musi się mocno w to angażować, tylko strzela kilka zdjęć i temat jest załatwiony. No i to było zrobione w wykorzystaniu właśnie S A P Builda.
Okej, to zrobił biznes, samodzielnie zrobili.
Dokładnie.
No to ja mam kolejne takie pytanie, bo też widzę, rynek próbuje porównać, nie tylko w kontekście S A P, ale w ogóle wszystkich systemów E R P, co jest lepsze, jakie jest lepsze podejście, czy wykorzystując addony, tak, no w, w S A P-ie mamy coś takiego, czy faktycznie customowe podejście, jakie jest Twoje zdanie i jak widzisz po klientach?
Znaczy powiem tak, platforma B T P jest czymś, bym powiedział, świeżym, nowym, które daje dużo możliwości i spina wszystkie rozwiązania E R P-owe w S A P-ie, można powiedzieć. Aczkolwiek, tak jak też powiedziałeś, no chociażby, nie wiem, w kontekście rozwiązania, jakim jest Business One, tam możemy tworzyć addony, tylko że tworzenie tych addonów jak gdyby jest okupione już posiadaniem jakiejś, jakiejś wiedzy.
Mhm.
Oczywiście wiadomo, jeżeli my jako partner szkolimy naszego końcowego klienta, możemy go nauczyć tej wiedzy jak najbardziej, nawet chcemy, żeby umiał takie rzeczy robić, ale to jak gdyby już wymaga takiej no, wiedzy bardziej technicznej, czyli po prostu muszę wiedzieć, jak to zakodować, muszę troszeczkę znać tego języka, trochę nomenklatury i wtedy jestem w stanie stworzyć te addony, które też są oczywiście zrobione w oparciu o tą platformę, jaką jest S A P Business One. Ale jeżeli tych kompetencji w swoim zespole nie mam, tym bardziej jeżeli myślę jeszcze o rozwiązaniu cloudowym, to z reguły właśnie przez to biorę cloud, bo czasami tych kompetencji po prostu nie mam, to rozwiązania takie typu no-code, low-code są mega właśnie rozwiązaniem w takim przypadku.
Okej, no to to jeszcze Czy dzięki B T P jesteśmy w stanie jakby zareagować dynamicznie na łańcuch dostaw, jeśli, jeśli byłyby jakieś problemy? Bo pytam, bo ostatnio S A P przecież wypuścił bardzo fajny raport odnośnie przemysłu pięć zero, gdzie w, według badań tylko niecałe pięćdziesiąt procent polskich przedsiębiorstw jest jakby gotowa szybko i dynamicznie zareagować, tak? W przypadku, kiedy będziemy mieli jakieś problemy z łańcuchem dostaw.
Znaczy to tutaj jak gdyby już, że tak powiem, możemy wskazać pewnie szereg rozwiązań, które takie, takie działania mogą nam pomóc optymalizować i unikać takich ryzyk. No chociażby, nie wiem, temat A I, który często, gęsto teraz poruszamy aktualnie, to też możemy wykorzystać w kontekście właśnie zarządzania tym łańcuchem dostaw, unikania tych jak gdyby luk w, podczas zamawiania czy materiałów, czy planowania produkcji, żeby pospinać te wszystkie kropki, połączyć je w całość.
Mhm.
Tutaj możemy skorzystać z rozwiązań, które są dedykowane właśnie na, na tą jak gdyby część może bardziej produkcyjną, harmonogramowania, planowania, więc tu szereg jak gdyby rozwiązań, które mogą nam pomóc w tym, aby ten łańcuch dostaw był, że tak powiem, spójny i pełny, co nie? Że pod tym kątem możliwości jest sporo. Pytanie, że tak powiem, co ten końcowy klient potrzebuje, no nie?
No dobrze, no to mamy złapane, obaliliśmy mit, że S A P jest drogi i, i wiemy, że tak nie jest i to jest alternatywa w postaci B T P. Wiemy, jak jest wykorzystywany low-code, wiemy, jak jest wykorzystywany A I. No to teraz czas na kolejny odcinek.
Dzięki.
Dzięki.